Może nie przydarzyło ci się to wczoraj. Być może nie pozostawiło to żadnych widocznych śladów na skórze. A jednak w pewnym momencie gdzieś poczułeś to. To uczucie ściśnięcia w klatce piersiowej. To lekkie uczucie pieczenia za oczami. Serce bije szybciej, a słowa, które nigdy nie zostaną wypowiedziane, palą język. Byłeś w trakcie rozmowy, kłótni lub jednego z tych pozornie niegroźnych momentów towarzyskich, w których ktoś coś mówi. Coś małego, ale wzruszającego. Coś, co nagle porusza wszystko w tobie. Przez chwilę nastała pełna jasność umysłu. Dokładnie wiedziałaś, co chcesz powiedzieć, jak się obronisz, jak wypowiesz wszystko, co tak długo w sobie dusiłaś. Ale potem przyszło wahanie. Głos w tobie, nie twój własny, ale taki, którego cię nauczono, szepnął: jeśli teraz wybuchniesz, to ty jesteś problemem. Jeśli będziesz głośna, nazwą cię histeryczką. Jeśli pokażesz swój gniew, nie zobaczą prawdy, tylko chaos. Więc milczałeś, nie krzyczałeś, nie płakałem, nie mówione. Zmieniłaś ton głosu, złagodziłaś słowa i uśmiechnęłaś się, jak gdyby to na ciebie nie miało żadnego wpływu. Milczałaś, bo nauczono cię, że tylko ciche kobiety są traktowane poważnie. Być może później płakałaś w tajemnicy, może przekląłeś sam siebie, patrząc w lustro. Albo leżysz w nocy i nie możesz zasnąć, 1000 razy analizując każdy szczegół i zastanawiając się, co powinieneś był powiedzieć. Ale chwila minęła. Złość. Znów ją połknęłaś. Jak to często bywa. Przekonałeś sam siebie, że nie jest tak źle, że milczenie jest oznaką dojrzałości, że jesteś silna, dorosła i rozsądna. Lecz głęboko w tobie pozostaje pytanie, ciche i nieustępliwe. Co by się stało, gdybyś nie milczał? A co gdybyś nie zachowała się rozsądnie, nie była grzeczną dziewczynką? Nie zaczyna się od czegoś wielkiego, żadnego szoku, żadnego urazu. Tylko krótkie chwile, prawie niezauważalne, prawie nieszkodliwe. Może po prostu byłeś głośny, podekscytowany, pełen energii i ktoś kazał ci się uspokoić. Być może płakałaś, bo coś było dla ciebie ważne i nazywało się to napadem złości. Albo byłeś zły i miałeś ku temu powody, ale nikt nie pytał dlaczego. Zamiast tego było: nie bądź taki trudny, bądź miły.
Po prostu się uśmiechnij. I tak dowiedziałeś się, że uczucia są niebezpieczne, przynajmniej twoje. Chciałeś być kochany, chciałeś przynależeć, więc się dostosowałeś. Zamieniłeś swoją prawdę na aprobatę. Za każdym razem, gdy milczałeś, gdy chciałeś coś powiedzieć, coś w tobie się zmieniało. Gniew nadal był obecny, ale nie pozwolono mu zająć miejsca. Więc przyciągnąłeś ich do siebie, chwalono cię, gdy byłeś dobry. Jeśli nie masz nic przeciwko, kiedy po prostu pozwalasz rzeczom się dziać. I ta pochwała była dla mnie miłym uczuciem. Może nadal tak jest. Ale miało to swoją cenę, ponieważ w pewnym momencie zacząłeś wierzyć, że na miłość trzeba sobie zasłużyć. Tę sympatię można okazać tylko tym, którzy nie zajmują zbyt wiele miejsca. Nigdy nie przestałeś czuć gniewu. Po prostu przestałeś je pokazywać. Im częściej milczałeś, tym cichszy stawał się głos w tobie, który wiedział, co jest słuszne. Został przyćmiony przez inny głos, ten, który ostrzega: nie reaguj przesadnie, nie pogarszaj sytuacji, nie bądź tym, który powoduje problemy. Stałeś się konformistą. Do tego przyjaznego. Komunikować się. Potrafiłeś rozpoznać nastrój w pomieszczeniu i odpowiednio się zachować. Nie ze słabości, ale dlatego, że nauczono cię, że harmonia jest ważniejsza od uczciwości, że wolisz być miły niż prawdziwy. Ale to, co powstrzymałeś, nie zniknęło. Stało się czymś innym. Do cichego gniewu, któremu nie wolno było już dać upustu. Do napięcia w ciele. Do ciśnienia wewnątrz, którego nie potrafisz nazwać. Odsunąłeś się od siebie. Nie tylko od innych, ale także od samego siebie. I w pewnym momencie zaczynam wątpić, czy ja naprawdę to czuję, czy mi się tylko wydaje, czy jestem naprawdę zły, czy tylko wrażliwy. I właśnie tu zaczyna się ból. Nie dlatego, że czujesz za dużo, ale dlatego, że zapomniałeś, jak ufać sobie. Jeśli wystarczająco długo tłumisz swój gniew, zaczyna się on zmieniać. Nie robi się go mniej, robi się po prostu ciszej. Nie traci mocy, zmienia tylko formę. Ponieważ emocje, którym nie dano przestrzeni, znajdują inne sposoby na wyrażenie siebie. Być może znasz to uczucie. Twoje ciało jest stale napięte, myśli nieustannie pędzą, za dużo rozmyślasz nad każdym wypowiedzianym słowem i każdym, którego nie wypowiedziałeś. Czujesz się zdenerwowany w momentach, które w rzeczywistości są niegroźne. Śmiejesz się, nawet jeśli nie masz na to ochoty.
Kiwasz głową, chociaż w głębi duszy się z tym nie zgadzasz. Te niepokoje nie biorą się znikąd. Jest to wynik głęboko zakorzenionego nawyku, ciągłego powstrzymywania się od dzielenia się swoimi prawdziwymi reakcjami. Twoje ciało uczy się, że uczciwość jest niebezpieczna i że swoje impulsy trzeba trzymać pod kontrolą. Twój układ nerwowy staje się więc czujny, nadmiernie ostrożny, zawsze gotowy na wykrycie kolejnego możliwego niebezpieczeństwa. Nie dlatego, że jesteś paranoikiem, ale dlatego, że nauczyłeś się, że konflikt nie jest bezpieczny. Zaczyna się analiza nastroju, tonu głosu, wyglądu. Dostosowujesz się, zanim ktokolwiek zdąży cokolwiek powiedzieć. Nie chcesz się wyróżniać, nie chcesz być ciężarem. Po prostu nie chcesz czuć za dużo i potrzebować za wiele. Jednak gdy starasz się zachować komfort, czujesz narastającą wewnętrzną presję. Czujesz zmęczenie, ale nie możesz odpocząć. Złościsz się, ale nie potrafisz tego pokazać. Czujesz ból, ale go przełknij. Energia, której potrzebujesz do ochrony samego siebie, jest zamiast tego wykorzystywana do powstrzymywania się. Wydajesz się spokojny, zorganizowany i produktywny. A może nawet jesteś z tego dumny. Ale pod tą powierzchnią coś bulgocze, krzyk, który tłumiłeś przez lata. A najgorsze jest to, że w pewnym momencie zaczynasz myśleć, że to normalne. Że jesteś tą wrażliwą. Ten z nadaktywnym umysłem. Ten, który po prostu nie jest tak odporny. A co jeśli wcale nie jesteś nadwrażliwy? A co jeśli twoje ciało po prostu reaguje na wszystkie sytuacje, w których musiałeś się powstrzymać? A co jeśli twój strach to nic więcej niż gniew, uwięziony, przekształcony, stłumiony i teraz szukający wyjścia? To napięcie w szyi, węzły w żołądku, zgrzytanie zębami w nocy. Ty mówisz i mówią, trzymam się czegoś, co dawno temu powinienem był odpuścić. Nauczyłeś się być miłym, dający się przystosować, zrozumienie. Ten, kto nie szuka konfliktów, kto słucha, pociesza, mediuje, na którym możesz polegać. I tak, lubiano cię za to. Zostałeś pochwalony, podziwiano cię. Ale za tego rodzaju uznanie trzeba zapłacić i czujesz to głęboko w środku. Bo chociaż byłaś silna, zawsze trochę bardziej traciłaś siebie. Tak wiele razy mówiłeś tak, chociaż miałeś na myśli nie. Załagodziłeś sytuacje, w których miałeś ochotę krzyczeć. Wybaczyłeś, chociaż w środku nadal krwawisz. I za każdym razem, gdy odchodziłeś od siebie, aby zachować spokój, coś się od ciebie oddalało.
To nie był wielki przełom, raczej powolne zniknięcie. Stałeś się wersją siebie, którą łatwiej było tolerować, która mniej wymagała, mniej czuła i mniej się przejmowała. Jednak pod tą gładką fasadą kryje się coś jeszcze. Czegoś, czego trudno już nazwać, bo było tłumione przez tak długi czas. Carl Gustav Jung nazwał ją cieniem, częścią naszej osobowości, którą odrzucamy, ukrywamy lub tłumimy, ponieważ nauczono nas, że jest niegodna miłości. U wielu kobiet cień ten składa się ze wszystkich cech, których się w nich wyuczono. Złości, siły, jasnych granic, dyskomfortu. Nie dlatego, że cechy te są złe, ale dlatego, że nie pasują do wizerunku dobrej kobiety. I tak zostali zamknięci, zamknięci, uciszeni. Ale cień nie znika. Oczekiwany. W twoim ciele, w twoim głosie, w twoim wyczerpaniu. W tym dziwnym uczuciu, że na zewnątrz robisz wszystko dobrze, ale w środku nie wiesz już, kim jesteś. Nie jesteś zepsuty, nie jesteś słaby. Masz już dość codziennego zdradzania samego siebie, aby sprostać oczekiwaniom innych ludzi. Ponieważ życzliwość, jeśli nie jest szczera, staje się ciężarem. Ciężar, który dźwigasz, podczas gdy wszyscy wokół myślą, że wszystko jest w porządku. Być może zacząłeś się wycofywać. Nie odpowiadaj już natychmiast na wiadomości. Anuluj plany. Być może powiesz nie, nawet jeśli wcześniej było to nie do pomyślenia. Być może po raz pierwszy jesteś szczery. Nie ze złości, a ze zmęczenia. Innym wydaje się, że się zmieniasz. Dzięki temu w końcu staniesz się widoczny. Nie jest idealny, nieprzyjemne, ale naprawdę. Być może tego nie przewidziałeś. Nikt tego nie ma. Zawsze byłeś zrównoważony, niezawodny, mocny. Ten, który nigdy nie jest głośny. Ten, który rozumie. Ten, który zawsze się uśmiecha, a potem niespodziewanie wybuchasz. Być może powiesz coś, co od dawna w tobie siedzi. Może po prostu odejdziesz. Być może staniesz się cichy, zimny, obojętny. Dla innych wygląda to jak załamanie. Ale to nie wszystko, to przełom, czego nie widzą. Ile lat robiłeś się mały, żeby się dopasować? Ile kompromisów zrobiłeś ze sobą? Jak często milczałeś, chociaż wszystko w tobie krzyczało. To nie był nagły moment. To była ostatnia fala po 1000 małych kroplach.
I wtedy nie możesz już tego znieść. Nie dlatego, że jesteś słaby, ale dlatego, że w końcu jesteś wystarczająco silny, żeby przestać udawać. Zaczyna się odrzucać rzeczy, które nie są dla ciebie dobre. Już nie musisz się ze wszystkiego tłumaczyć. Nie chodzisz już na spotkania, które wysysają z ciebie energię. Nie odpowiadasz już natychmiast na wiadomości, które cię przytłaczają. Przestajesz mówić tak, żeby tylko uniknąć mówienia nie. To nie gniew cię zmienił, to jasność umysłu. A jasność wydaje się chłodna ludziom, którzy znają cię tylko z twojej funkcji. Ale tak naprawdę jest to ciepło, tyle że tym razem dla ciebie. W tym procesie możesz stracić ludzi. Związki, które przetrwały tylko dlatego, że ciągle się dostosowywałeś. Być może jesteś zaszokowany radykalnością swojej szczerości. Ale pod tym wszystkim kryje się uczucie, którego nie czułeś od dawna. Wolność. Nie ta głośna, buntownicza wolność, ale ta cicha i głęboka. Wynika to ze świadomości. Jestem wystarczający, nawet jeśli czuję się niekomfortowo. Nawet jeśli nie funkcjonuję już tak jak kiedyś. To, co wygląda jak przerwa, tak naprawdę jest pierwszym razem, kiedy stajesz się całością. To, co wydaje się dramatem, jest w rzeczywistości integralnością. A to, co inni uważają za przesadę, często jest po prostu prawdą, w końcu wypowiedzianą. Nie rozpadasz się. Ty wracasz, nie rozpadasz się. Kurczysz się w sobie. Nie chcesz już poświęcać siebie dla harmonii. Nie chcesz już tracić głosu, aby być kochanym. Wszystko nie zaczyna się od pokoju. Wszystko zaczyna się od ognia. Z wewnętrznym drżeniem, którego nie da się już stłumić. Głos w tobie, który milczał przez tak długi czas, zaczyna mówić już nie jako echo, ale jako prawda. I nie mówi jako bądź miły, mówi o mam już dość. Może myślałeś, że problemem jest twój gniew. Że sprawia, że stajesz się irracjonalny, niespokojny, trudny do kochania. A co jeśli to nie on jest problemem, a przewodnik? A co jeśli przez wszystkie te lata próbowała cię ostrzegać przed przekraczaniem granic, zanim zagrałeś jakieś role, w których się zatraciłeś? Gniew nie jest przeciwieństwem kontroli. To jest jasność. Pokazuje ci, gdzie twoje wartości zostały zdradzone, gdzie zostawiłeś siebie w tyle, aby być dla innych. Nie stałeś się czymś szczególnym. Stałeś się zbyt cichy. A twoje ciało wyczuło to na długo, zanim byłeś gotowy to przyznać.
Kiedy w końcu zaczniesz słuchać, nie tylko swoich myśli, ale także swojej intuicji, swojej reakcji, swojego przeczucia, zdasz sobie sprawę, że ten gniew nie jest destrukcyjny. Ona jest święta, nie parzy. Spala to, co powstrzymywało cię od bycia sobą. Ona nie nawołuje do wojny. Ona żąda prawdy. Ona nie wymaga od ciebie podnoszenia głosu. Po prostu bądź szczery. Nie musisz już krzyczeć. Musisz po prostu przestać przepraszać za to, co czujesz. Jest taki moment, cichy, ale głęboki, w którym czujesz. Nie potrzebujesz już pozwolenia. Nie wyrażać siebie. Nie mówię nie. Nie zajmować miejsca. Nie potrzebujesz zewnętrznego potwierdzenia, aby ustalić swoje granice. Zaczyna się tym żyć, bez wyjaśnień. Przestajesz filtrować swoje słowa, aby zadowolić innych. Przestajesz wygładzać swoje istnienie, aby zostać zaakceptowanym. Już nie mówisz, żeby cię kochano. Mówisz, bo twój głos w końcu należy do ciebie. I tak, będą ludzie, którzy już cię nie rozpoznają, kto myli twoją nową jasność z surowością, którzy odbierają twoje nie jako atak. Ale to nie jest twój standard. Ty jesteś swoim standardem, twoja prawda, twój wewnętrzny spokój. Ponieważ uzdrowienie nie polega na wycofaniu się w ciszę. Proces leczenia jest często głośny, gwałtowny i nieprzyjemny. Czasami to jest złość, a czasem to właśnie to ostatecznie sprowadza cię do domu, do siebie samego.